Witam w kolejnym filmie z gry BeamNG Drive. O Jezu. Gdzie ty położyłaś ten... A, ty śpisz. Kurwa, ten zegar je. Baterie zmieniane były. No gdzie on jest? Nie ma nigdzie. Se babcia okno zasłoń. Jeszcze, no nie, no do roboty trzeba. Na rozluźnienie. Tak jest. Strzał z tego i może... Bierzemy. Biorę, co ja jestem jakiś... Gadam do siebie, co? No tu jest pozamarzane od środka, bo co, znowu... Babka znowu okno zostawiła otwarte. No dobra, ty. Uff, dobra, co ja tu mogę? Dobrze. Na szybkę. Dobra, działa, okej. No chyba git. Jeszcze raz mandat, kurwa. Drugiego mandatu nie zamierzam dostać. Dobra. Ach, i trzeciej muszę jechać. Okej. A płytkę? No właśnie. Płytka. On se tu niech się nagrzeje jeszcze. Dobra. Czy te audio... O Boże, nie ma płyty. No niestety płyta zgubiła się. Kurde. Gdzieś znowu babka przeniosła. Dobra, w trasę, bo... Dobra, teraz tak. Dobra. Dobra. Trzeba tam jechać. Chyba u wuja płyta została, pożyczał. Zajadę, mam dużo czasu. Mam bardzo dużo czasu. Od tego to się nie da słuchać, nie? O Jezu. Dzisiaj, że babcia nie zauważy. Śladu nie ma nawet. Dobra, nie wiem, ten płyn ani to nie, no to ani nie działa, nie rozpuszcza tego. Jest tak przemarznięte, jeszcze w środku też. Oj, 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 znowu żem się kurwa rozpędził. Okej. Wchodzę. <gasps> Ty żyjesz! Maniek! Maniek żyje. Maniek. Maniek. To kawunie. Miau. Miau. No, oj, oj. Oj, oj, bolało. <laughs> Tylko do wuja zajadę. O Jezu, wczoraj urodziny były. Ale to chyba znaczy, że żyje. Ej, żyjesz?
Do bagażnika chyba, bo tam była, co to była za opcja? To ja odkrywam takie rzeczy. A, można zablokować. W sumie mógłbym pojechać na jak już tu jestem, to na ten, to do miasta. <laughs> Do czego to doszło, że do miasta jadę pod stary dom? Do miasta, żeby się dostać, jadę pod stary dom. Tak naprawdę mam najszybszą drogę do miasta ze wszystkich mieszkających w tej okolicy. O, jest i Łódź. No i teraz tak. O której to otwierają? Coś ktoś wie, czy nie? Aj, otwarta? 8:20. To która jest godzina? Ej, ktoś mnie tu skamuje. Co jest? Od która w końcu jest godzina? Tego nie rozumiem. To zamknę. A to można zamykać? O. No ale dobra, poczekaj. Witam pana policjanta, czemu są koguty? Koguty się świecą jak lizane. O, tego mi było trzeba.
Pewnie, spokojnie, już sobie schodzę. Po co ta klamka? Przecież nie zesrałem się na drodze.
Co ty tak polewasz tu? Dobra, nie mam czasu. Młode. Miau. Poczekasz tu. Dasz radę. Co jest? Cała? Cała zgrzewka. Zgrzewka. Całe... To jest to drogie. To jest to droższe piwo. Dobra. To nikt mi tego nie ukradnie. Zamknięte. Jeszcze tutaj. Dobra. To ten... Co tam się dzieje? A, to krzaki. Czy on taki żółty? Nie wiadomo. To ten... Jak mógłbym skorzystać z pańskich usług? Co, w ten sposób? No nie. Ignition akurat przyjechał. Czyli tak to wygląda. Z nikim się nie umówiłem. Uuu, nic nie można zrobić tutaj. Prawda, nie można światła włączyć w środku? Tu jakieś światełka można? Wow, to się dzieje, stary. Jedźmy.
Jak tu się rwie? Ma kierunkowskaz? Nie ma, bo po co? Pierwszy klient. Pierwszy klient. O Jezu, Sebastian jakiś. <laughs> Masz jakiś problem? Dobra, <laughs> no oczywiście, na tyły. Hej. Dobra. O, jako kierowca autobusu. A to dziwne, że po prostu przyszedłem, karteczka, wsiadaj. Masz tym jechać. I ich zero, nic, żadnych informacji. Po prostu nawet nie sprawdzić, gdzie mam prawo jazdy, ale nie mam prawa jazdy. Nie no, żartuję, mam gifu, normalnie było jeżdżone. Kurde. Fajna sprawa. Można sobie dorabiać. Nie wiem tylko jakieś zarobki tutaj z tego. Sebek jakiś może chce tu wysiąść. Seba idzie? Prawie jak w gifu. Pa. Jadę oczami Seby. O, jadę oczami Seby. <laughs> O, teraz można zobaczyć. Ja cię kręcę, ale to ma skręt. Dobra, jako kierowca busa fajnie to wygląda. Ja mogę jeździć. Nocą, za dnia. Ej, to chyba w ogóle jest po prostu gifu. W sensie mechanizm gifu wsadzony w skórkę tego autobusu. No a Seba gdzie chce jechać, bo ja nie wiem. Będziesz klikał stop button w razie czego? Ja się nie będę zatrzymywał. Na pierwszym lepszym przystanku. Ej, dobra, mega się jaram. <laughs> Co to są za słupki? A, no tak, słyszałem o tym, to są te słupki. No tu czasem jak sypnie śnieg, to żeby było widać, w jakim obrębie, w jakim zakresie tutaj droga jest widoczna. Żeby było po prostu widać drogę. Jak odśnieżają, czy to, no jak gdzieś sypnie, to nie widzisz, gdzie masz jechać. Kolejny przystanek, o. Co? Ty nie za zimno mu? Co tak, co on taki skromny? Zamykaj to! Stary! No co jest? Zamykaj te drzwi. Co on taki skromny? Taki jakiś skromny. <laughs> Jest. No, pierwszy raz to nie będę jakoś nie wiadomo ile jeździł. Ale dobrze mi chyba idzie. Im się podoba. Ale on jakiś taki skromny dzisiaj. <laughs> Fajne. Na tamtym jeździ jakiś ojwitu, to tutaj Johny robi robotę. Pan kierowca, tego bierzemy, tamtego już nie. Ten tu dzień dobry mówi. I miły jest. A tamten co jeździ, dziad stary z wąsem, to go nie chcemy. Tak będą mówić. Tak będą mówić. I dziadu dostanie... Nie no, dziadu dobry. A, zainwestowali dwa autobusy, to już gruby interes. No i jeszcze jest to, że są dowolne godziny pracy, nie? Że jak przyjdziesz, to będzie jeździł autobus. Jak nie przyjdziesz, no to babka do kościoła nie dojedzie. <laughs> Dlatego ciekawe. Wierzą, że uczciwie przyjdzie ktoś do pracy. Dlatego za to płacą. Jezu. To są pasy? Ale ślisko w ogóle. Redukcja. Tu się na szczęście tego silnika nie da rozbiegać. Co tam? A można ich potrącić? A kurde. Do trzeciej z browarem przed telewizorem. Nie wiem. Wstałem o trzeciej. Wpadłem w poślizg. Uratowałem was. Pierwszy dzień pracy. Ej, no nie, no nie zasypiaj mi tu. Kawę. Budź się ty. Budź się. Jak zasnę, weź mnie ktoś klepnij. Może się nie rozbijemy. Na prostej drodze jako tako da radę. Gorzej na zakręcie. W zakręcie jak chłop zaśnie, to już chyba lipa. Chyba że mam kontrolę, nie tak jak w Eurotrucku. Że zapamiętuję ostatnią pozycję kierownicy i jedzie w tamtą stronę. Dobra. Godzinka jest. Co to za prezes jakiś? Z lasu. Zapraszam, podbródek. O, inspektor jakiś chyba. O nie. Nie. Klepnij. Znaczy ci. Uż ty je. Ktoś stoi, siedzi. Jeszcze nie odłożyłem do bagażnika tych. O. Oj, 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 oj. Oj.
Dobra. Super, pięknie. Wysiedli. Pieniądze weszły na konto, zobacz. Dobra, ja to idę odparkować. Odparkować? Tak się mówi? Na parking, który jest przydzielony do tego. Ty masz dobry zegarek, który... Tak. A ten nie działa. Dobra. Dzień dobry. Mokia, no tak, przecież ten telefon ukradli. Mokia Toastman. Następnego dnia to ja będę jeździł od rana do nocy. I ja to wiem. Tylko trzeba się wyspać. A to już jest wyzwanie. Nie, nie zasypiaj, nie zasypiaj. Proszę, proszę. Dobra, ale chociaż na krótko. Oh. Wuja miał kanapę przywieźć. Zobaczymy, czy tam to przywiózł. Tam z Satsumy. Znalazł gdzieś podobno. Mhm. A z tymi szybami to ja już nie wiem, tak szczerze. Bez sensu to jest. Jeszcze kuriera mogę zobaczyć, jak to tam wygląda. Z zapłatami od kuriera. A to kot tam tak miauczy. Tyle. On tu się tarza, <laughs> rzuca nim. I co tam miauczy. Jo. Drugi raz coś mi przebiegło chyba za samochodem, a to tylko kot się rzuca. No nie, no nie, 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 nie. Oj, oj, oj. Jezu, skrzynkę zaraz babce. O kurw. Ciii. Cicho. Git jest. No, ra, ra, ra. Aj, aj, aj. Dobra, S, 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 już do domu, do domu, do domu. Tak, tak. Skup zasie. Jem. Nigdy nic nie wiadomo. Siedzieć tu może z babką. Oj, o nie. A to ja myślałem, że to w kuchni, o. Ty. Sadzi się dziada w kuchni, tu mu ciepło, a ja na tym śpię, tak? Zajebiście, myślałem, że to jest większe. No już. Taki luźny film, materiał. Trzymaj się, stary. Babka odczytała, nie wiadomo, gdzie tam jak śpi ciągle. Babka, ty żyjesz?